Cześć, cześć, cześć! Tutaj znowu ja, Torcia, i dzisiaj chciałam wam pokazać moje dwie nowe lalki Monster High. Jedno akcesorie do Monster High, trzy nowe petki oraz akcesoria czyli jedno akcesorię do petków, które dostałam od mojej przyjaciółki. Wszystko to. Tak, więc zacznijmy może od petków. Tak, pierwszym petkiem jest taki chomiczek. Taki sweetie. Drugi to jest taki lew. On coś tutaj ma, to jest chyba plastelina, o ile się nie mylę, więc to się zmyje. O. Trzeci to jest taka panda, czy koala, czy jakoś tak. Brudna jestem, ale dobra. To, tak, akcesorie jedno. To jest kukurydza. <laughs> Akcesoria do Monster High to jest taka wanna. To była chyba, to jest Draculory wanna. Od niej dostałam, oczywiście od mojej koleżanki. Miau. Teraz dwie lalki. To jest tak, Franki. Franki w tym halloweenowym czy jakoś tak. Fajny ma kolczyk i ogólnie jest fajna. I jeszcze mam od niej tą, i drugą to jest taka Laguna Blue z serii Upiorne Rolkarstwo, czy jakoś tak. I ona nie ma stojaka. Tak. I ja się tam bardzo cieszę. I tak, moja kolekcja lalek wynosi aż 5 monsterek. 5! Ludzie, 5! <laughs> A, Laguna ma takie fajne te rączka. No, nie ma fajne strój, ale dobra. Franki. No, oczywiście mam tak trochę rozwalone fryzury, ale czasem się nie dziwię. No to tak. To by było na tyle. Do zobaczenia. No i cześć!